Na krople inspiracji zaprasza Łazienka Plus.
Cześć, z tej strony Marek Słocki. Witam Was na kanale łazienka plus kropka p l. Różnorodność płytek, ceramiki, mebli, armatury, a także rozwiązań technologicznych pozwalają stworzyć stylową i funkcjonalną łazienkę. Dzisiaj podpowiem Wam, jak urządzić wnętrze w trzech wariantach budżetowych. Niedrogo, a wręcz ekonomicznie, w średniej kwocie i w wyższym standardzie. Co więcej, dowiecie się, jak zrobić to szybko, skutecznie i bez komplikacji. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Jakim budżetem powinniście dysponować, planując wyremontowanie niedużej łazienki w standardzie ekonomicznym? No, wszystko zależy od tego, czy decydujecie się na generalny remont wnętrza, czy jedynie na jego lifting. Czasami wymiana wyłącznie ceramiki czy armatury potrafi całkowicie odmienić styl łazienki. Niemniej jednak możecie przyjąć, że przy takim generalnym remoncie będziecie potrzebować około siedmiu tysięcy złotych. W zależności również od tego, na jakie wyposażenie się zdecydujecie oraz czy sami wykonacie część prac remontowych. Pamiętajcie, że niemałym kosztem podczas takiego remontu są płytki ścienne i podłogowe. Przede wszystkim zwróćcie uwagę, że nie musicie płytkować wszystkich ścian. Czasami wystarczy wyłożyć nimi wyłącznie strefę kąpieli oraz podłogę, a pozostałe ściany możecie pomalować do łazienek taką farbą. Ilość kolorów sprawia, że na pewno dobierzecie taki kolor, który idealnie wpisuje się w wasze gusta. Dzięki takiemu rozwiązaniu nie będziecie musieli zakupić dużej ilości płytek, ale również mniej zapłacicie za ich wyłożenie przez fachowca. Jeśli chodzi o ceramikę czy armaturę, wybierzcie produkty od jednego producenta. Najlepiej nawet z jednej kolekcji. Dzięki temu łazienka będzie spójna. Dodatkowo, jeśli istnieje taka opcja, to kupcie wyposażenie w kompletach. Na przykład stelaż podtynkowy z dedykowaną miską W C, deską oraz przyciskiem spłukującym. Taki zakup wychodzi znacznie korzystniej niż kupowanie każdej rzeczy z osobna. Jeśli jesteście posiadaczami średniej wielkości łazienki i chcecie przeznaczyć na nią nieco więcej środków, na pewno będziecie mogli wybierać spośród większej ilości płytek, ceramiki, mebli czy armatury. Warto skorzystać z kolekcji wzbogaconych o technologię zapobiegającą tworzeniu się osadu, na przykład z mydła na kabinach prysznicowych lub z produktów z powłokami ochronnymi. Większy budżet pozwala również dopasować wyposażenie pod kątem koloru czy designu.
Jeśli istnieje taka możliwość, wyposażcie łazienkę zarówno w wannę, jak i w prysznic oraz bidet. Średniej wielkości łazienka pomieści również więcej akcesoriów łazienkowych. Postawcie również na dekoracje, na przykład w postaci efektownej lampy, koszy na bieliznę czy kosmetyki, a także obraz oraz rośliny, jeśli oczywiście łazienka posiada okno. Świetnym rozwiązaniem są wszelkiego rodzaju wodoodporne tapety. Ilość wzorów i kolorów jest tak duża, że z pewnością znajdziecie coś dla siebie. Jedna ze ścian, wyłożona tapetą z motywem roślinnym, sprawi, że łazienka nabiera charakteru spa. Podsumowując, większy budżet to po prostu większe możliwości. Koszt remontu łazienki w wersji Gold waha się między dziesięć a piętnaście tysięcy złotych. Niezależnie od tego, czy macie większy czy mniejszy metraż, nieograniczony budżet na remont łazienki z pewnością pozwoli ją bardzo dobrze wyposażyć. Jeśli dysponujecie dużą łazienką, zamontujcie w niej wannę wolnostojącą oraz kabinę. Dzięki temu, w zależności od czasu czy potrzeb, będziecie mogli naprzemiennie relaksować się w ciepłej kąpieli, czytając na przykład ulubioną książkę, lub skorzystać z szybkiej i odświeżającej kąpieli pod prysznicem. Warto w kontekście wanny pomyśleć także o rozwiązaniu z hydromasażem. Fajną opcją jest także zamontowanie dwóch umywalek, nawet bardzo fajną, bo to oszczędność czasu i redukcja kolejek do łazienki z rana lub wieczorem. Pamiętajcie także o nowoczesnych rozwiązaniach pozwalających podnieść standard higieny w łazience, takich jak na przykład miska W C z deską myjącą i najważniejsze, nie ograniczajcie swojej wyobraźni. Jeśli nie chcecie płytkować każdej ze ścian, no nie musicie tego robić. Wykorzystajcie inne rozwiązania. Na przykład wyłóżcie jedną ze ścian sztukaterią, tapetą lub modnymi ostatnio lamelami. Pamiętajcie, by jednak nie przesadzać i nie przytłaczać zbyt wnętrza. Wszystko powinno do siebie pasować. Wybierzcie także designerskie oświetlenie, dekoracje, grzejniki oraz oryginalne dodatki. Ale niezależnie od tego, jakim budżetem dysponujecie i czy chcecie zrobić łazienkę w wersji Silver, Gold czy Platinum, kupujcie w miarę możliwości wszystko w jednym miejscu. Zwróćcie uwagę na czas dostawy produktów. Warto, zwłaszcza jeśli zależy Wam na szybkim takim remoncie, skorzystać z oferty sklepu, który posiada w swoim asortymencie produkty z dostępnością dwudziestu czterech godzin. Dzięki temu macie gwarancję, że zamawiany towar wyjdzie do Was właśnie w ciągu dwudziestu czterech godzin. Korzystajcie również z ofert promocyjnych. Zaoszczędzicie zarówno czas, jak i pieniądze.
Oczywiście produkty z dostępnością dwadzieścia cztery godzin we wszystkich opisanych przeze mnie opcjach znajdziecie w sklepie łazienka plus kropka p l. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, dajcie łapkę w górę, a ja na ten moment bardzo Wam dziękuję, do zobaczenia i cześć!
Wszystko zaczyna się w łazience. Znajdź swoją na łazienka plus kropka p l.